Och, mówię wam, jestem taka smutna. Jak Morsik mógł mi to zrobić? Jak on mógł?
No, tak czasami myślałam, że on ciebie nie kocha, że on tylko tak ona pokaz, żeby mieć dziewczynę Morsa.
No, też tak czasem to myślę. Tylko że go kocham, ale chyba straciłam do niego lekkie zaufanie.
Też bym to tak straciła zaufanie, gdyby nagle zaczął z inną.
Jasmine, a ty jak uważasz? No wiesz co, nie miałam nigdy takiego prawdziwego chłopaka. Muszę przyznać, ale tak wprawdzie to chyba trochę wierzę tej całej jakiej tam. Violet. Violet.
Znaczy Izabel, już mi się pomyliło.
Mi też się myli. Och, jestem taka wściekła. Jak on mógł?
No właśnie.
A ta Violet to... Przecież to jest bardzo wiarygodne, że ona go kocha, bo przecież go całowała.
No, ja na początku...
A przecież do obcych ludzi się nie całuje. Tam na przykład, no nie wiem. Widzisz tamtego faceta, co idzie w oddali? Jak ja bym się nagle na niego rzuciła i zaczęła całować, no to jakby to wyglądało? Przecież to by było idiotyczne.
No. Ale ja tak polubiłam tego Morsika, bo myślałam, że jest miły, ale teraz jest już wrednym idiotą.
Masz rację, Lila. Przegiął tym razem.
No, zazwyczaj to tylko robił jakieś malutkie błędy, a teraz co to miało być?
Chodźmy może.
Mógłby chociaż się rozstać z tamtą dziewczyną, jak już.
No właśnie. Mógł chociaż przed ołtarzem powiedzieć prawdę, a potem powiedzieć, że już jej nie kocha. Chodźmy, popatrzmy na wzgórzu zakochanych sobie.
No, takie piękne widoki.
No. Och, tam ona jest. Chyba do niej pójdę. Ha, ha, ha. No to zobaczymy, jak ci się uda ją przeprosić.
Violet.
Mosiu?
Cześć.
A, cześć Violet. My tutaj właśnie przyszliśmy na wzgórze zakochanych.
Co? Ty mnie śledziłaś, ja cię nie widziałam. Ja z tobą nie szłem.
Nie szłeś ze mną?
Nie.
Ach, nie kłam. Jak możesz być ze mną nieszczery po tylu latach?
W latach?
Oj. O, dziewczyno, jak ty się nazywasz? Izabel, słuchaj. Wiesz co, nawet ci wierzę trochę. Morsiu, wiem już teraz, do czego jesteś zdolny. Marika ma na pewno rację. To moja odwieczna przyjaciółka.
Jak mogłeś to zrobić? Ech.
Taki był z ciebie kiedyś miły chłopak.
Ale teraz wszystko zepsułeś. Ale ja...
Już nie warto próbować.
No co, Morsiu? No powiedz, co chciałaś powiedzieć.
Chciałem cię przeprosić, tylko że ona mi się oczywiście wtryniła w rozmowę.
Nie wtryniłam się, po prostu cię kocham i co mam poradzić?
A ja cię nienawidzę! Weź się odwal z mojego życia!
Kocham cię i tak. <laughs>
I tak się odwal. Nienawidzę cię.
Morsiu, czemu przyszedłeś na wzgórze zakochanych?
Bo wiedziałem, że tu będziesz.
A z nią akurat? No to ja wiem, co między wami iskrzy.
Nie przyszłem tu z nią. Ona mnie śledziła.
Tak, to proszę, masz taką kartkę, którą ode mnie dostałeś. Podaruj tej Izabel. No, podaruj mi, misiaczku.
Już bym wolał to sprzedać na Allegro niż ci podarować.
No to sprzedaj to i mnie to pip obchodzi.
Nie warto.
No widzicie? Widzicie? No widzicie teraz, do czego jest zdolny mój ukochany. Idę do niego. Morsiu, zaczekaj!
Padaj! Nie!
Jak on mógł? Widzicie ta drania? Co za głupi.
No, naprawdę jest z niego głupi pip!
No. Ech, Boże. Teraz ci wierzę na słowo. Z niego jest i pip jota. Masz rację.
Wiesz co, żeby nie być taka smutna, lepiej znajdź sobie nowego chłopaka.
Ale ja nie chcę, będę taka... Będą mnie nazwali taką, która zmienia chłopaków jak rękawiczki. Ledwo się jeszcze nie pozbierała po starym i już nowy.
No, też trochę tak będzie.
Ja muszę wam się przyznać. Miałam już 10 związków. Nie chciałam wam o...
Serio?
Tak, nie chciałam wam o tym mówić, ale zawsze było tak. Albo zdrada, potem znudzenie, potem niby zginięcie w wypadku samochodowym, a potem po 5 latach zobaczenie się z tym kimś. To jest dramat po prostu. I właśnie ja miałam tytuł zmieniary chłopaków jak rękawiczki.
No.
Nie chcę już tego więcej przechodzić, dlatego wolę nie pakować się w różne związki.
No, to już lepsze.
Wiecie co? Chyba powinnam pogadać z Morsiem. Co? Wykluczone! Nie gadaj z nim! Nie możesz z nim pogadać! Ale ja... Może on mi wyjaśni. On cały czas chce mi coś powiedzieć, ale ja mu przerywam. Może to jest coś, nie wiem, prawdziwego. Bo tak chciałam, żeby ten ślub się odbył.
No trochę też racja, no bo cały czas próbuję ci coś powiedzieć, ale albo ty mu przerywasz, albo tamta Izabel wtrąca się w drogę.
No właśnie, już tydzień po naszym nieudanym ślubie. A on nie może wykrztusić jednego wyrazu. Powinnam się z nim spotkać. Czekajcie, gdzieś wygrzebię telefon.
Gdzie on się podział? Tu jest. Dzwonię do niego. Zostańcie przy rozmowie. Pip, pip, pip.
Halo?
Hello, cześć Morsiu.
Cześć.
Słuchaj, chciałabym się z tobą spotkać.
Kiedy i gdzie?
Na Wzgórzu Miłości. Ale to nie dlatego, że no wiesz, coś miłość i tego.
No dobra.
Ale cały czas usiłujesz mi coś powiedzieć. Ale może być przy tym, no wiesz, Jasmine
Dobra. No może być.
i Lila.
Tylko powiem ten Woody'emu, żeby zatrzymał Izabel na jakiś czas, żeby do nas nie przyszła.
Dobrze, dobrze, kochanie. Kochanie. Jezus. Do widzenia, cześć.
Cześć.
A, powiedziałam do niego kochanie. On myśli, że go kocham wciąż.
No to może tak jest.
No wiesz.
Dobra. No to teraz ten. Chodźmy na to wzgórze.
Tu jest.
No.